Far over the misty mountains rise, leave us standing.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Lego The Hobbit. Dzisiaj udajemy się dalej. Uuu.
The wisdom of Gandalf is seldom incorrect, and surely enough, the company stumbled across the troll's hoard. In this hidden trove of goods, stolen from unwary adventurers and raided caravans, who knew what wonders may be found?
Ale ładne króliczki.
Oh, what's a state?
It's a troll hoard. Be careful what you touch.
Seems a shame just to leave it lying around. Anyone could take it.
Okej. Okay. Czy teraz jesteśmy w skarbcu trolli? Okej, tutaj się już liczy do naszego tego słynnego paseczka. Wow. E, do tego wolę nie, on, on jest najlepszy w tych klockach. Przy on jest podobny jak Aragorn. O, ale odgłosy. Tak, musiałem sobie oczywiście ściszyć w moich słuchawkach. Jeszcze! Okej, teraz myślę, że będzie pozytywnie. Coś budujemy? Uuu. E, kto to się mógł zaczepić? Chyba Dori. Nie, Dori! Nieważne. Nie, to mógł... E, kto to mógł? Dori. Okej. Budujemy mosty.
E, kto ma ten... Kto ma tą dodatkową broń? Nie, ma Gravy piąty, nie. Tak, to. Jak Kimi! Mm, Okej. Aha, pan słynny Gandalf. Ja, użyj moc, Gandalf. <gasps> Mieczyk! Juhu!
By any troll.
Teraz będziemy rządzić Gandalfem. W sensie Gandalf będzie rządził tymi wszystkimi głupkami. Chociaż nie, oni są, nie są głupkami, ale... Okej. Czy to się da rozwalić? Ojeju, dziękuję. Hmm, spory ten poziom. Bo do podróżnika jeszcze sporo, jak widzę. E, mhm. Może oświetlić ciemne miejsce za pomocą swojego kostura. E, no fajnie. Słuchaj, jako na koca... Siadaj na, jako, na kocach piknikowego i karm go artykułami spożywczymi, by, by się osiął od jego brzucha. Czyli ten bombu, czy... <laughs> Tia. Siadamy. Gdzie są te nasze klejnoty? Uuu, nie mamy klejnotów. Niedobrze. Ale ryby za to mamy. I co, kto nam podskoczy? Tia. Uuu. Tak, chyba tylko Gollum. Ja, moc Gandalfa. Ja, supu. E, tak, teraz ty. Idziesz. Walisz. Walisz. Wal... No. Walisz. Super. Dumny jestem z ciebie. O my eye. Schodeczki. Pan Bilbo tylko może? Bilbo Baggins. Oh yeah. A, bo on ma ten swój... Uuu! Ojeju, zdobywamy tutaj jakiś arsenał. Ojeju! O, aha, bo tutaj mamy skrzynki. Spoko. Przynajmniej Bilbo Baggins teraz ma się czym bronić. I dobrze, bo i tak jest sierotą. Nie, dobra, żartuję sobie. Uuu, kasa. Co to było? W ogóle motherfuck.
Wow, spokojnie. Um, ty. Aha, bo... Okej, rybeczka i marcheweczka. Chcecie marchewkę? Macie marchewkę. Okej. Ej, no to jest fajne. Super. Naprawdę ta gra mnie zadziwia, bo tutaj jest dużo rzeczy, których w poprzedniej części Lega, Lego nie było, no ale to chyba normalne, że w każdej części musi być coś swojego, że tak powiem. Okej, teraz ty, Dori. Srori. Dori. Co? Ty? O! Ej, tam jest mini zestaw! Yeah! Zdobyłem mini zestaw. Nie dychaj tak, człowieku. Ale ten echo tutaj jest potężne. Jaskinia trolli. Okej. Uuu, niezła rozwalła. Aha, bo pan Dori McGraby piąty mógł tutaj. Jupi! O to... No! Ej! Zrzuciło mnie, ale... Nie! Dawać kasę! Pan Thorin tutaj tylko... Ej. Aha, bo pan Thorin już tutaj idzie. <laughs> Okej, spoko. Bez komentarza. Mm! Ostatnia skrzynka. I co teraz?
Let's get out of this foul place. Come on, let's go.
Mm.
Something's coming!
Arm yourselves!
O nie! A, to jest ten gościu, co mógł... E, stworzenia. Mm.
Thieves!
Co?
Fire! Murder!
Boże, spokojnie, człowieku.
Radagast! What on earth are you doing here?
I was looking for you, Gandalf. Something's wrong.
No właśnie, zwierzęta są takie trochę...
Was that a wolf? Are there, are there wolves out there?
Mają wymiar ciemności.
Wolves? No, that is not a wolf.
No, to są wilki. Albo... O nie! To nie koniec!
Which means an old pack.
Wiem, przepraszam za ten krzyk, ale po prostu spanikowałem.
You're being.
Ojej, drugi Gandalf normalnie. Gandalf! Ty jesteś mi potrzebny, cholera! Gandalf! Nic się nie zmieniłeś. <gasps> Skrzynka!
Mogę się tam dostać? Smuteczek. E, dobra. Ej, ty! Ty, ludziku! Nie wkurzaj mnie! No. No! On! Super. <laughs> Łopata. Łopata, szukajcie łopaty! E, a oni się zbagowali? Tak wyglądało, gdyby jakby się zbagowali. Aha, mam obudzić e, zwierzątka. Mianowicie króliczki. Biedne króliczki, uratujemy was. Dobra, ty jesteś słaby. Gandalf, Gandalf, ty jesteś najlepszy. Jesteś koksem. Aha, tylko Bilbo. Znaczy nie, jak on się, jak on w ogóle ma na imię? O, używaj! Super! O, aha. Posąg podróżny. Jak ty się nazywasz w ogóle, człowieku? Aha, Rodegast. Ciekawie. No ale po tym pasku wygląda, jak gdyby to miało być jeszcze, kurde, jedna trzecia poziomu. Ale pewnie tak nie będzie. Ta gra jest wredna. E... Aha, bo to tylko ten e, z młotem. Ty z młotem. Tutaj. Chodź. Jesteś nam potrzebny. Oh yeah. O nie! Zostaw go. Ej! Wredny chamie. Wredny cham. Ale pięknie. Musimy go powstrzymać. Dori! Chodź tu. Au! Zostaw mnie! Eee! Zostaw mnie! Cię zaraz walnę, to się zdziwisz.
Ale czad. Nie! Drewna szukam. Drewno. O nie! Ty! Młocie! Tu jesteś, okej. O! Żaden z niego włamywacz! Ciekawe, co to jest za osiągnięcie. <coughs> Spoko. Ej, wiecie, że teraz wystarczy już? O nie, drewna jeszcze brakuje. Spoko, zrobi się. <gasps> Zdobyłem skrzynkę! No rogas, ogarnij się. Aha, bo... Hmm. Wiecie co? Poszukuję w mojej okolicy drewna. O! Ja! Mamy tu sporą ilość. Super. Naprawdę przyjemna gra. Potem zobaczę, co to jest za osiągnięcie, żaden z niego włamywacz. O nie, nie, nie! Tylko nie to! O nie, tutaj jest za dużo takich samych przedmiotów. O matko. O matko. Nie! Nie! Nie, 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 nie! Kurna. Spieprzyłem to. O matko. O tak! Okej, zostało jeszcze parę króliczków. Ej! Puść go! Wredna cholero!
Jesteś uleczony, mój króliczku. Okej. Jeszcze jeden biedny, samotny król. Ej, potrzebujemy łopaty. Raczy nam ktoś pomóc? Bo ja nie wiem, gdzie ona jest. Aha, bo... O. Co wyglądało, gdyby z tego można było coś ułożyć. O! <laughs> Nie, tam ktoś bije nasz, naszych. Jakiś wilk. Yeah! Trzy zestawy! Super! A, y... no fajnie. A kto ma... Dobra, y... może po kolei! Kto z was ma łopatę, ludzie? O, ty masz łopatę, ale natrafiłem, dobrze. Aha, bo to było pokazane. No fajnie, tylko... Chodź. Uleczy go. Ramadon! Jesteś! Uleczony. O, jakie miłe.
That is not from the world of the living.
Biu.
The Greenwood is sick, Gandalf. A darkness has fallen over it. But worse are the webs.
Webs? What do you mean?
Spiders, Gandalf. They came from Dol Guldur.
But the old fortress is abandoned.
No, Gandalf, it is not. A dark power dwells in there. It is the shadow of an ancient horror that can summon the spirits of the dead.
Mhm.
Necromancer has come.
Uuu. Groza.
We have to get out of here. I'll draw them off.
These are Gundabad wargs. They will outrun you.
These are Rhosgobel rabbits. I'd like to see them try.
Wow!
O maj, o mój Boże, nie, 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 nie! Ja nie nadaję się na to, to nie dla mnie! Wow! Co ja tu mam robić? Pomocy! Pomocy! A! Pomocy! <laughs> O matko! <gasps> Mini zestaw! Dzięki Bogu! O nie! Ludzie! Pomocy! Perfekto! Okej, frajerzy zaliczeni. I ostatni głupek. <gasps> Zestaw piąty! O, zaraz stracę przytomność normalnie. Nigdy tak dużo mi się nie dało zestawów w trybie fabularnym zdobyć. O, super! Szybko poszło. O no, jeszcze nie koniec. A, ty masz łuk. Klilt. Whatever, jak się nazywasz. Jesteś na pewno przydatny. Kurczaczek. <gasps> Oh my eye! Dlaczego mnie tak straszycie, cholernicy? Wow! Tam jest mini zestaw! Gandalf tam może! Tak! Szósty zestaw! Jupi! Nie no, ale bez przesady.
Eee, aha, aha, kooperacja. To są piękne te koopy. Dobra. On jest dobry. Okej. Jupi! No, taki średni ten poziom. Nie jest najkrótszy, ale też nie jest jakoś jeszcze super długi. O nie, ale to jeszcze widzę nie koniec. Za wcześnie takie rzeczy mówię. Może. Okej. Który z nich może w niego trafić? To jest właśnie na niego przypadła ta broszka. Ja, boom!
This way, you fools! Come on, move! Quickly, all of you! Go, go, go!
<laughs> Mm.
Elves, this was your plan all along.
O, skrucha. Yeah! Jupi! To raczej otwierasz do listów. Okej. Radagast. Super. O nie, sześćdziesiąt sześć procent. Yeah! Super. Świetnie. Super. Kontynuujemy tryb fabularny.
Ragged and weary from their travels, the company emerged from the hidden pass to find themselves near Rivendell, the last homely house east of the sea. There they sought counsel from Lord Elrond, one of the few elves who could reveal the secrets of the map they carried.
Ojej, jesteśmy teraz chyba w Rivendell, zdaje się. Dobra, ale myślę, że to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych filmach. Hej!
Far over the misty mountains rise, leave us standing upon the height.